Logiko, mądrości, gdzie się podziałyście? Dlaczego jak jakieś sieroty nas pozostawiłyście? Wróćcie, nie zostawiajcie nas na zatracenie. Czy jest choć nadzieja, że zostało nam jeszcze zdrowe myślenie? Czy tylko absurdalność i iluzja, co wszystkich hipnotyzuje? Większość już drzemie, a zły nowy ład nam szykuje. Pytam, co to za nowy ład lub Agenda trzydzieści? Chcemy żyć normalnie. To, co chcecie zrobić, w głowie się nie mieści. Teraz człowiek dla nikogo już nic nie jest wart. Ten świat jak ruchome piaski lub domek z kart. Ten, co nie docieka i nie chce czytać ze zrozumieniem, wszystko łyka, aby tylko gadający miał tytuł przed nazwiskiem i imieniem. Mętlik już specjalnie pseudonaukowcy zrobili, aby ci, co śpią snem bezmyślnego, się nie obudzili. A ja patrzę na dzieła Boże, wschody, zachody słońca, góry i morze, na ptaszki, co na wiosnę rodzinę założyły, i na kwiaty, co tak cudnie łąkę przestroiły. Mądrość, miłość, sprawiedliwość z dzieł Bożych czuję, dlatego tak często z naturą obcuję. Z Biblii czytam, co Syn Boży Pan Jezus nam przekazuje. Z tym, co dookoła nas się dzieje, wciąż analizuję. Proroctwa biblijne na naszych oczach się wypełniają. Nierządnica i bestia z szatanem nienawiść do ludzi mają. Cyborgi lub jakieś bezmyślne zombie planują z nas zrobić, aby tylko genom Boży z nas wydobyć. Panie Jezu, Ty już niedługo zniszczysz złego. W nowym eonie zostawisz tylko sprawiedliwego. Jestem tego pewna. Przy Tobie czuję się spokojna i szczęśliwa. Czytam Biblię, bo tylko z Twoich słów prawdziwa mądrość wypływa.